Zamówiłem na AliExpress te takie tanie taśmy antyprzebiciowe do opon. Czyli mamy mieć taką taśmę, która jest antyprzebiciowa. Według zdjęć wbijają to gwoździe, nożyczki. Jest hiper, mega, super nieprzebijalna. Mam trochę inne zdanie. Super profesjonalnie rozciągam tą taśmę. Bierzemy sobie gwózdek, który nie jest jakoś specjalnie ostry. Bez najmniejszego problemu to przebijamy. W tych reklamach na chińskich portalach też są takie piki. To troszkę trudniej, ale porównując to do jakiejś wkładki antyprzebiciowej, to to nic nie daje. A teraz zrobiłem taką inscenizację tutaj. Wyciąłem kawałek opony, mamy tą wkładkę. Tu jest goła dętka. I zobaczymy, czy jak te warstwy się ściskają, to jest troszkę lepiej. Obstawiam, że nie. Mamy tu klasyczną dętkę, opona Continental. Nie wiem, czy wbiję tak jedną ręką. Przeszło przez dętkę. Czyli generalnie to gówno w żaden sposób nie zwiększa nieprzebijalności opony. To jest po prostu strata pieniędzy. Te tanie wkładki pseudo-antyprzebiciowe w żaden sposób nie działają.